Witam Was serdecznie, moi kochani. Witam Was na cotygodniowym czytaniu horoskopu. I zobaczymy, co w tym tygodniu słychać u barana. Mhm. Ha, barany będą miały jakieś plany sercowe, jakieś plany związane z drugą osobą, jakieś plany związane z jakimiś podbojami miłosnymi. <clears throat> Barany będą się zastanawiać, jak z tego wszystkiego wybrnąć, jak ruszyć do przodu, jak zachować swoje, swoją przestrzeń wokół siebie w taki sposób, żeby ta druga osoba niby była blisko, ale tak naprawdę, żeby nie wchodziła w ich przestrzeń. Mhm. Byk. Co u byka? U byka, moi drodzy, byk jest gotowy na podjęcie jakiejś ważnej decyzji w tym tygodniu, ale ta ważna decyzja nie przychodzi mu łatwo. Jakby postanowienia są, zamiary są, ale on się z tym nie spieszy. W tle mamy drugą osobę, związek, relację, jakby wyważa, co mu się bardziej opłaca, jakby bilans strat i zysków jest dla niego bardzo istotny w tej kwestii. I taki to tydzień dla byka. Bliźnięta. Bliźnięta. Hmm, moje kochane, moje kochane, zmartwienie, e, jakieś rozterki, jakieś rozchwianie emocjonalne, e, zastanowienie się nad tym, e, czy aby dobrze żeśmy zrobiły, jak, czy zrobili, czy aby dobrze żeśmy wybrały albo wybrali, <laughs> czy jesteśmy w tym miejscu, gdzie, gdzie chciałybyśmy być. E, to jest takie za... Nadzieje zostały zawiedzone, na pewno, z całą pewnością. I w tym tygodniu da się to odczuć, ale pod koniec tygodnia jest mobilizacja siły, ruszenie do przodu. I teraz tak, albo ruszycie do przodu, moje kochane bliźnięta, i pójdziecie dalej, przejdziecie przez tak zwany próg, dostanie się, przejdziecie do zupełnie innej przestrzeni, jeżeli chodzi o, o myślenie, jak i o działanie, albo zostaniecie w tym samym miejscu, ale jak zostaniecie w tym samym miejscu, to będziecie mieć wrażenie, że nie jesteście w stanie nic z tą sytuacją robić. Także lepiej ruszyć do przodu. Mhm. Rak.
Mhm. Co u raka w tym tygodniu? Moje kochane raki, karta mocy. Wszystko jest w zasięgu waszej ręki. Wszystko możecie. Możecie działać, możecie planować, możecie inwestować. Bardzo dobry tydzień dla was. Bardzo dobry tydzień dla was. Lew. Yy, moi kochani, ja wam przypomnę, że to są takie ogólne yy, rozkłady. Jeżeli chcecie dopytać, jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, zapraszam na rozkłady indywidualne. Wtedy możecie zadać dowolną ilość pytań i wtedy karty Wam udzielą rad, wskazówek, odpowiedzą na Wasze pytania. Lew. Mhm. Co u lwa? U lwa w tym tygodniu podejmowanie ważnych decyzji. Te decyzje dotyczą związku, dotyczą drugiej osoby, dotyczą partnera, dotyczą kogoś bliskiego. Cokolwiek by się miało nie dziać, to los Wam sprzyja. Los Wam sprzyja, moi kochani. Panna. Co u panny w tym tygodniu? Rozczarowanie. Rozczarowanie drugą osobą, która jest blisko, rozczarowanie kimś, kto jakby zawiódł nasze oczekiwania. Nie tego spodziewałyśmy się, nie to dostałyśmy, nie to mamy. Yy, moje kochane panny, koniec tygodnia jest pod znakiem działań. Ruszcie do przodu, przełamcie tą niekorzystną passę. Mhm. Waga. Co wagi? W tym tygodniu? W tym tygodniu u wagi spadek energii. Spadek i to do tego stopnia, że nic nam się nie chce, nic nie chcemy e, robić, <laughs> nic nie chcemy działać, iść do przodu. E, najchętniej byśmy zostali w tym samym miejscu, ale mm, to nie będzie możliwe, bo sytuacja, w której, w której jesteście, zacznie na was wymuszać pewne działania. I tutaj trzeba zachować ostrożność. Ostrożność, która uchroni was przed popełnieniem błędu. Jeżeli popełnicie ten błąd, konsekwencje będą poważne. Skorpion.
Co u skorpionka? Hmm. Moje kochane skorpionki, no pięknie, pięknie. E, informacja od kogoś bliskiego, bardzo pozytywna. Coś, co was dobrze na, nastroi, nastawi. E, ta informacja jest dla was o tyle korzystna, że wyście na, na nią bardzo długo czekali. I teraz y, pytanie, czy zdecydujecie się na zrobi- zrobienie kroku, który może was doprowadzić, uwaga, tam, gdzie chcecie dotrzeć. I teraz, moi drodzy, no ja polecam, ja zachęcam, namawiam na zrobienie tego kroku, bo los wam sprzyja. Mamy tutaj kartę gwiazdy i możecie, możecie naprawdę dużo osiągnąć. I to jest zarówno ta sfera tutaj uczuciowa, jak i finansowa. Strzelec. Co u strzelca w tym tygodniu? A u strzelca w tym tygodniu karta odwrócenia. Cofamy się przed podjętą decyzją. Cofamy się do tyłu przed zmianą, przed czymś, co się przed nami otwarło. Drzwi się otwarły, ale nie jesteśmy gotowi wykonać kroku, żeby przekroczyć próg. Moje kochane strzelce, świat stoi przed wami otworem. I to dobrze, że rozważacie, to dobrze, że rozważacie ryzyko, ale akurat w tym tygodniu ryzyko jest minimalne. Koziorożec. Koziorożec. Koziorożec yy, uwolni się z sideł w tym tygodniu. Porzuci coś, co mu ciąży. Pójdzie jakby za głosem, yy, za głosem nowego rozdania, za głosem serca, za głosem yy, czegoś, co od dawna go wzywało, ale nie miał odwagi yy, wykonać tego kroku. Teraz ten krok jest w zasięgu jego możliwości. I moi drodzy, no to jest ten wybór, prawda? Tutaj mamy ten wybór. Czy zdecydujecie się na to? Jeżeli się zdecydujecie, pójdziecie dalej prostą drogą. Jeżeli wasze ograniczenia, wasze wewnętrzne ograniczenia, to co jest w waszej głowie, w waszym umyśle, uniemożliwi wam wykonywanie tego kroku, zostaniecie w tym miejscu, w którym jesteście i dalej będziecie się zmagać z sytuacją, która jest, która wam ciąży. Koziorożec, wodnik.
Co u wodnika w tym tygodniu? Wszystkie sprawy związane z uczuciami u wodnika w tym tygodniu będą priorytetowe. Na pierwszym miejscu. Jakby cały tydzień będzie podporządkowany jakiejś bliskiej osobie, jakiejś ważnej osobie, jakiejś osobie, która jakby jest w waszym życiu istotna, dominująca. I teraz tak, wszystko, co jest związane z domem w tym tygodniu, z domem, tam gdzie jesteście, tam gdzie jest wasze zacisze domowe, taka wasza przestrzeń, jest bezpieczne. Natomiast wszystko, co jest na zewnątrz, wymaga rozwagi i rozsądku. Ryby. Co u ryb? U ryb w tym tygodniu nowa znajomość, nowa informacja, nowe wyzwania, nowe, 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 prawda? Coś się dzieje przy rybkach. Jest też wsparcie osób bliskich, ale takie wsparcie, które daje wam poczucie takiego bezpieczeństwa, takiego, taka pewność, że z tą osobą, która wam doradza, która was wspiera, zajdziecie daleko. I to jest bardzo dobre rozumowanie, bo to wsparcie rzeczywiście takie jest. Moi kochani, na dzisiaj to wszystko. Żegnam się z wami. Do następnego razu.